Wyobraź sobie najważniejszy moment II wojny światowej, który nie był bitwą, bombardowaniem ani tajną operacją. Według Philipa Bella, autora książki Punkty zwrotne II wojny, była to decyzja, która zapadła już w grudniu 1941 roku w gabinecie Franklina Delano Roosevelta. Nie padł wtedy nawet jeden strzał i to była naprawdę najważniejsza decyzja II wojny. Po Pearl Harbor Ameryka chciała tylko jednego – zemsty na Japonii. Politycy, prasa, opinia publiczna, wszyscy krzyczeli o wojnie na Pacyfiku, ale kilka dni później amerykański prezydent podjął decyzję, która całkowicie odwróciła bieg historii i zrobił to wbrew emocjom całego narodu. Roosevelt uznał, że prawdziwym zagrożeniem nie jest Japonia, tylko Niemcy i ogłosił strategię Germany First. To oznaczało kierowanie ludzi, broni, stali, paliwa i całej amerykańskiej potęgi nie tam, gdzie Ameryka została zaatakowana, ale do Europy. Hitler bezmyślnie wypowiedział wojnę USA i Amerykanie mieli walczyć i ginąć przeciwko państwu, które nawet ich nie zaatakowało. Według Bella był to ukryty punkt zwrotny wojny, bo ta decyzja uruchomiła lawinę wydarzeń, które zmieniły wszystko. Gigantyczne konwoje do Wielkiej Brytanii, ogromne dostawy Lend-Lease dla ZSRR, plany lądowania we Francji, wszystko zanim Amerykanie wygrali choć jedną bitwę na Pacyfiku. A teraz wyobraź sobie alternatywę, gdyby Roosevelt uległ nastrojom. Ameryka skupiłaby się wyłącznie na Japonii, a Hitler nie miałby na zachodzie żadnej presji. Bell pisze wprost, Europa mogłaby wtedy wyglądać zupełnie inaczej. Czy panowanie Rzeszy nad naszą częścią kontynentu trwałoby wiele dekad? I właśnie dlatego ten cichy moment za biurkiem, którego nikt nie pokazuje w filmach, może być najważniejszym punktem zwrotnym całej II wojny. Prawdopodobnie ważniejszym niż jedna słynna bitwa. Zapraszam Cię także na mój materiał o postaci Roosevelta i tym, jak potraktował Polaków. Oglądaj i pamiętaj o zostawieniu subskrypcji.